Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym odcinku. Tak jak właśnie wam mówiłem w poprzednim odcinku, yy, że w dzisiejszym odcinku będzie ważenie królików. Tak, dzisiaj będzie ważenie królików. Tu mam naszykowaną wagę. <coughs> Yy, I będziemy dzisiaj właśnie ważyć króliki. Wszystkie króliki które dzisiaj ważymy. Bo jestem ciekaw, ile na przykład ważą te yy, mieszańce, te termondy. Ta pani Belki ile waży, ona będzie ważyła około siedmiu, właściwie tak wydaje, że będzie miała. Mamy baranek, ciekawe ile ma. Ta pani ile ma. Bo tam bym sobie chciał zakocić już. Bo młode będą oddzielane za dwa tygodnie. Chociaż małe są jeszcze, zobaczymy może. Może, może, może teraz nie zakocę, ale zakocimy może tak za tydzień, wtedy sobie oddzielimy młode za trzy tygodnie. Zobaczymy. Yy, najpierw sobie zobaczymy, ile tutaj jest jajeczek. Bo wczoraj nie zbierałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć? Kurde, pięć jajek. I tak to pięć. Przecież mam cztery kury mi się niosą. Ja no patrzcie, no kurde, pięć jajek mam. Ej, dziwne. Czy jakieś mniejsze jest? To jest takie małe, ale... Kurde, pięć jajek mam, jakie mi się tylko cztery nioski niosą. Przecież zielona nóżka jeszcze za mała. No chyba, że mi się dzisiaj jakaś niosła rano, bo wczoraj sprawdzałem około dziewiątej, no to yy, zabrałem wszystkie jajka. Sześć było, bo to było też z wieczora z piątku. A wczoraj nie zbierałem jajeczek, więc możliwe, że dzisiaj mi tu jeszcze jedna doniosła. Czyli wiemy, że się cztery kurki na pewno nam niosą nioski. Te duże, bo zielonóżki są za małe jeszcze. No mają grzebyki, ale może dopiero za około miesiąc będzie tu jakieś pierwsze jajko od nich. Dobra, my sobie najpierw tu nalejemy troszeczkę wody królikom. A, nie mam wody, muszę po wodę iść. Dobra, to zrobimy później, poza filmem. To chcę tylko... A nie będziemy dawać teraz jeść, damy im jeść sobie właśnie jak będziemy ją... Jak będziemy je tutaj e, ważyć, wtedy sobie właśnie damy im jedzenie. <clears throat> No. A tam samiczka gniazdo robisz? Pokaż, co tam masz. Robi gniazdo. E, tu jeszcze muszę jakąś albo folię na to nakryję, albo jakąś pleksę. Tu była pleksa, ale właśnie nie wiem, gdzie ona właśnie jest. Muszę gdzieś właśnie ją znaleźć, tutaj zasłonić. Bo trochę tutaj idzie, choć powiem wam, że trochę tutaj ciągnie, taka cała klatka odkryta. A tam ma gniazdo, no to tu by trzeba coś było dać, żeby młody miał jeszcze cieplej. No. Dobra, ja tutaj biorę skrzyneczkę taką fajną. To jest fajna skrzynka, tylko to taka obstrana. Się da wyczyścić. Dobra, i widzimy się już na pierwszej wadze z królikiem. Mamy samiczkę Belga. O, fajna już urosła, duża, taka duża nie była, jak ją przywiozłem. Zobaczcie, jaka fajna się zrobiła. Już samica ładna, ładna się robi. Też się zmasowała troszeczkę teraz u mnie. Fajnie, dobra, bierzemy sobie na nogę, wkładamy.
No stój, nie bój się. cztery i pół kilograma, ładnie, ładnie. Samiczka ma ponad pięć miesięcy. cztery i pół kilograma, fajnie, fajnie samiczka. Zaraz zważymy też twojego chłopa, ile waży. I zobaczymy. Dobra, mamy wagę tutaj wytarowaną. Teraz mamy właśnie samiczkę barana i trzy młode od niej. Zobaczymy, ile tak, tak se ważą te młode. O kurde, mało, osiemset gram. Ten mało waży, osiemset gram to mało jest. Z tego sobie weźmiemy, czarnego, on więcej będzie miał. No prawie że dziewięćset ma. O. I teraz tego jeszcze weźmiemy. siedemset, kurde, ale słabo rosną na tym piaście, wam powiem. Słabo rosną. Teraz weźmiemy sobie samiczkę. Zobaczymy, ile będzie miała samica. U, ciężka jest. Kurde, pięć siedemset, pięć osiemset ma, więc ładnie ma samiczka. Możemy ją sobie niedługo zakocimy. Będzie dobrze. Idziemy po kolejne sztuki. Mamy kolejnego barana tutaj, zobaczcie. Samczyk Hawana, fajnie zmasowany, zobaczcie, jaki duży bydle. Kurde, chłop to kurde. Jeszcze nie miał młodych, zobaczymy, jak dajesz młode. No. Wkładamy go na wagę. Waga wytarowana, zobaczcie. No, cztery gramy jest tylko. pięć dwieście. Więc ładnie, ładnie, będzie sobie mieć samczyk, jeszcze nie ma roku. Fajnie, lżejszy od samiczki, ale on jest też młody, on ma jeszcze nie wiem ile ma. Z siedem osiem miesięcy, jakoś tak może ma. No ale ładna waga, pięć dwieście podoba mi się. Lecimy po kolejnego królika. Teraz mamy dwa samczyki termonskie sobie w tej osobnej klatce. Bo tylko mam takie samczyki na sprzedaż. Yy, termonskie oczywiście. Mam również mieszańce. Wsadzimy sobie. Czym ile tutaj masz? Kurde, dwa siedemset, tak słabo. A jak są karmione na samej, wiecie, samej yy, samym zbożu bez granulatu, no to to też są słabiej, nie? A ten cięższy już. Bo mi się wydawało. dwa sześćset. Kurczę, kurczę, jesteście małe, małe. Ale te samczyki były ogólnie mniejsze od tych samych, samych, co tam właśnie mam. Więc zobaczymy sobie właśnie, ile będą miały samiczki. A tu zobaczcie, jak dużo winogrona się marnuje. <laughs> Wszystko kurki zjedzą. Dobra, to się się zmarnowało.
Dobra, bierzemy je do klatki i bierzemy teraz sobie e, samiczkę belga szynszylowego. Z nią będzie trochę e, problemu, bo ona jest sprytna królica, że tak powiem, i ona atakuje, walczy ze mną, gryzie jak ją niosę i... Więc zobaczymy, jak to będzie wszystko się tutaj wyglądało. Na szczęście mi się udało, jak widzicie. I ładujemy sobie ją do naszej skrzynki, waga wytarowana. Samiczka też ładna, duża, jest właśnie na sprzedaż. Tylko odbiór osobisty, Wielkopolska, okolice Kalisza. Ładujemy ją. A, łapka jeszcze, o. Stój tutaj, nie, nie wyskakuj. No, prawie siedem kilo ma, sześć, siedemset, sześć, sześćset. Ładnie, ładnie ma samiczka. Fajna. No. Tutaj ładnie stój. No. Ej, kurde, ucho uciekło. O, zobaczcie, się ładnie prezentuje. Dobra. Teraz weźmiemy naszego belga e, samczyka. Mamy samczyka. I zobaczymy sobie, ile on waży. On jest y, chyba albo taki sam wiek, albo jest o miesiąc młodszy od tamtej samiczki belga. Zobaczymy, zobaczymy, nie jest tego. Fajnie to się prezentuje. Fajny będzie z niego reproduktor dla stada podstawowego. No. Tak, tak to się właśnie dzieje z tym Belgiem, że on się właśnie boi. Jeszcze mi wagę rozpieprzy całą. O, teraz go załadujemy. O, zobaczymy. No, też ma prawie cztery kilo, więc też ładna waga. A teraz samczyka czteromiesięcznego. cztery kilo. Chyba cztery miesiące ma, kurde. Wiecie co, nie widzicie, tak to ja się właśnie tego nie zapisuję. Tak to właśnie wszystko wygląda. No, więc nie wiem, ile to ma, czy ma cztery miesiące, czy ma pięć, nie, pięć chyba nie ma. Jak, jak już to ma cztery i pół maksymalnie mi się wydaje, tak, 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 tak po jego wyglądzie bym sądził, nie? No. No, fajnie się też ta samczyk zapowiada. Też będą fajne panie młode. A my lecimy po nasze mieszańce i termondy. Samiczki i samczyki. Mamy samczyki. Ważymy sobie takie daję jednego samczyka. Ten waży nam dwa dwieście dziewięćdziesiąt dwa. Więc ładnie waży. Teraz też wejdziemy tutaj tego większego. Ten będzie miał z ponad trzy kilo, mi się coś wydaje. No ma tutaj. Ma tu właśnie trzy dwieście, o, tak jak widzicie. Samczyk. Fajnie, fajnie. I tego jeszcze malutkiego takiego. On to będzie miał ile? dwa sześćset, dwa pięćset osiem, no prawie dwa sześćset, no. Tak to właśnie wygląda. Idziemy teraz po nasze panie termonckie. Dobra, moi kochani, mamy teraz właśnie dwie samiczki termonckie, to są te. Jeden to jest samiczka mieszańca.
Bierzemy się za ważenie. Pierw weźmiemy może samiczkę mieszańca. Zobaczymy, ile ma. dwa sześćset. No taka waga nie jest za wesoła, jak po mieszańce Belga i samica mieszaniec. Samiec Termon był. Tu jest samica dwa sześćset, jest bardziej zbita, już to widać. Po samej budowie mogę wam pokazać. Zobaczcie. Sobie tą, a tutaj jest bardziej zbita. Czuję to w ogóle, że ta jest taka bardziej ulana, ta jest taka bardziej zbita. Jeszcze tą samiczkę sobie weźmiemy. I tam ma prawie trzy kilo, kurde, nie powiedziałbym, powiem wam, żebym nie powiedział, a jest o wiele mniejsza od tych, powiem, zobaczcie. No nie, no nie jest trochę mniejszy. Ale teraz przejdziemy do podsumowania tych wszystkich moich wag królików. Dobra, moi kochani, widzimy się już teraz na podsumowaniu moich wszystkich tych wag, co widzieliście moich królików. Yy, wagi nie są jakieś powalające, w szczególności właśnie te na mięso to są te, te i te. I w szczególności te są naprawdę bardzo małe wagi. Sądzę, że te mają małą wagę, ponieważ jest e, piast granulat. Sądzę, że ten granulat się właśnie ostatnio zepsuł. I króliki właśnie nie słabo rosną. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszym rozwoju ich e, życia. Te wszystkie króliki nie mają dawanych żadnych chemii, są karmione na samym zbożu, więc waga też nie jest powalająca. Bo widzieliście, królik czteromiesięczny wagę ma dwa dwieście. To jest coś nie tak. Yy, postanowiłem, że dam sobie właśnie do diety ziemniaki gotowane, parowane. Dam sobie właśnie takie ziemniaki gotowane, parowane. Czy tam gotowane albo, albo parowane, o tak, może bez różnicy. Surowych nie daję. Yy, dlaczego ziemniaki? Ziemniaki po to, żeby królika bardziej utuczyć, żeby szybciej tą masę nabrał. I damy do paszy trochę tego granulatu. Yy, zobaczymy, może zobaczymy, zważymy na przykład sobie je za miesiąc. Zobaczymy, ile będą ważyć. <clears throat> Mamy teraz właśnie porównanie tych wag. Yy, ile ważą i zobaczymy, ile będą ważyły za trzy tygodnie, miesiąc. To się właśnie okaże. Powiem wam, że ta, ten samczyk, on też jest na granulacie. Też bardzo ładnie rośnie. Tak samo ten. Ten, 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 ten też ma ładną wagę. Samica ładną wagę ma, ale te małe coś takie nie chcą za bardzo rosnąć. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że to mieszanka barana? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Będziemy teraz dawali im więcej jedzenia, żeby będą rosły szybciej. No. Tej samiczki nie ważyłem, bo jest zakocona, więc jej waga nie będzie wiarygodna. Do wykotu ma około tydzień, więc nie było sensu w ogóle jej ważyć. Ważymy sobie ją po wykocie, ile waży. Ale będzie miała z pięć kilo, cztery osiemset może, zobaczymy. Bardzo mi się podoba waga tej samiczki. Im najbardziej taką prawidłową wagę, taką już maksymalną według mnie, ma ten właśnie samczyk w mojej hodowli.
Ponieważ on ma chyba cztery miesiące i waga prawie cztery kilo chyba była. Więc to jest bardzo ładna waga jak na Belga. No. Zobaczcie, tamta samiczka ma na przykład, kurde, słońce. Nie wiem, czy mnie widać. Tamta samiczka ma pięć miesięcy i ma więcej na przykład niż te, co mają cztery miesiące. Nie wiem dlaczego, czy jakoś może tamte... Możliwe, że samiec Termont nie był czysty Termont. Bardzo możliwe, nie wiem. Chociaż nie no, bo młode wyglądają jak Termondy, też fajnie rosną. Fajnie mają taką zbitą masę, ale wolno, po prostu wolno rosną. Nie pobierają chętnie pokarmu. Będziemy teraz trochę kombinować w diecie królików. Trochę poszperamy w internecie, żeby królik szybciej rósł. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może nam się uda trochę te króliki szybciej utuczyć. Na razie do diety wchodzą ziemniaki i trochę granulatu. Na może na kilo paszy łopatka granulatu, może na półtora kilo paszy będzie taka łopatka półkilogramowa. Może nie, że półkilogramowa, ale z dwieście gram paszy pójdzie do tych właśnie. No. Więc tak to właśnie wygląda. Samica właśnie tutaj była też wagą, wagę miała pięć sześćset, samiec miał też pięć siedemset, a młode rosną bardzo wolno. Może jakiś błąd popełniłem w diecie królików, ale wątpię, bo te rosną ładnie, te wszystkie właśnie co nie są od małego w mojej hodowli. Nie wiem dlaczego. No. Najbardziej się właśnie zawiodłem tutaj właśnie na tych y, barankach mieszanych, ponieważ one bardzo mało, ma, są małe, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że właśnie jest baranem. Nie wiem. Po prostu nie wiem. Ale będziemy teraz sobie kombinować. Teraz właśnie będziemy gotować ziemniaki. Ja sobie pójdę właśnie ugotuję teraz trochę ziemniaków. Królikom to nic nie dam jeść tym. Dam tylko tym w stadzie podstawowym, co zostają. Żeby po prostu nauczyły się tych ziemniaków jeść. No. No i co? No i my się żegnamy. Widzieliście właśnie wagę. Samiczka ma też właśnie wagę prawie sześć kilo, pięć sześćset chyba miała. Więc gdy niedługo będzie jej kolejny zakosik. Teraz zakosimy sobie właśnie francuskim baranem Hawana, bo jednego samczyka nie mam. I będziemy czekać właśnie na młode kolejne baranki czystorasowe. Będą, będą możliwe do zakupienia na wiosnę. A chciałem wam przypomnieć o konkursie, który jest u mnie na kanale, realizowany na dwa tysiące subskrypcji. Czas do końca roku. A do wygrania właśnie jest tutaj ten e, młody z tych królików. Na spokojnie do tej wagi urośnie, jeżeli będziecie chcieli e, go wziąć. No. Już na kanale chyba jest tysiąc siedemset trzydzieści subskrypcji, więc fajnie, fajnie. Ale ciągle za mało, żeby robić konkursik. No. Trochę mi przerwało nagranie, ale właśnie kończymy ten odcineczek. Pamiętajcie o tej łapce w górze, o subskrypcji i o udostępnieniu możliwym. Więc trzymajcie się, cześć.